O, dzień doberek, dzień doberek. Dajcie znać, jak tam Wam życie mija. <laughs> Co tam u Was słychać, jak się dzisiaj czujecie w ten czwartek, czyli mały piąteczek? <laughs> Czy czekacie z utęsknieniem już na piątek, czy, yy, czy nie? Czy jest, jest energia? Czekam na Was, aż się troszeczkę zbierzecie. I będziemy sobie gadać dzisiaj o księgowości. W ogóle temat okazał się być taki dosyć gorący. Już kilka osób w międzyczasie mi, mi, e, mnie o to pytało. Już, już, już. O, już jesteście. No, super. Super, dobra. Jest Ania i druga Ania, i Aga, i Asia. Same dziewczyny na A <laughs> rozpoczęły. Ja jeszcze Aga. Monia i Kamila. Cześć, cześć. Wiecie co, tak miałam przebłysk, żeby Was zapytać o to, czy macie księgową, która Wam to wszystko ogarnia, ale stwierdziłam, że chyba lepiej wolę nie pytać, bo jeżeli się okaże, że ktoś nie ma, to, <laughs> to niech załatwia. <laughs> Nie, serio, bo y, wiem, że sporo osób y, próbuje początkowo prowadzić samemu tą księgowość, ale oh, nie, to jest, dla mnie to jest nieogarnięcie, więc jeżeli ktoś jest w stanie to ogarnąć tak po swojemu, to szacun, szacun i szapoba. Yy, cześć, ojejku, ale was tu jest, same gwiazdy. Yy, Ola jeszcze dołączyła, Aga, Ania, Monia wstała, no dzień dobry, <laughs> Patrycja. <clears throat> No, ekstra. <clears throat> Mam nadzieję, że mój głos da radę, ale już jest chyba trochę lepiej. Aga. Ja jadę jutro, wiecie co, na męskie granie i tak sobie myślę, że ja chyba wrócę w ogóle bez głosu stamtąd. Więc dobrze, że jeszcze poniedziałek jest wolny. Będziemy, w ten poniedziałek nie będzie kwadransu biznesowego w przyszłym, więc to będzie dobry czas na dojście do siebie. <laughs> O, właśnie to, co pisze Asia, w Polskim Ładzie ja bym nie ryzykowała samemu ogarnąć księgowości. Um, o, smacznego, Martuś i Dorotko. <laughs> Zróbcie trochę mi też. <laughs> Wiecie co, bo to nawet Polski Ład, no teraz przyszedł i zrobił um, taki, um, chciałam powiedzieć nieład, ale to może być niepoprawne politycznie, ale wiecie, o co chodzi. I wiecie, to w ogóle my mamy w Polsce tak skomplikowane prowadzenie firmy, ale to tak skomplikowane, że jak rozmawiam ze znajomymi, którzy prowadzą własne działalności w innych krajach, to oni patrzą jak na wariatkę, że mi się w ogóle chce, no bo no to jest Polska. Mamy takie, a nie inne warunki zatrudniania osób, że to się praktycznie nie opłaca. Mamy tak skomplikowany system podatkowy, że to w ogóle czacha paruje, nie? I często jest tak, że ja idę do mojej księgowej z zarąbistym pomysłem. Mówię, pani Kasiu, zrobimy, znaczy mam taki pomysł, żeby zrobić tak, tak i tak, bo coś tam, nie? I ja już jestem bardzo zadowolona z siebie, bo to jest związane z tym, że ona mi coś kiedyś powiedziała i ja połączyłam dwa fakty i wymyśliłam coś, jak coś tam się robi. A ona mówi, nie, pani Karolino, no wtedy to zdało egzamin, ale to było tak, tak i tak. Tylko że tutaj to się różni tak minimalnie czymś tam, coś tam, więc to trzeba już zrobić zupełnie inaczej. Mnie po prostu ręce mi opadają. Ja już jej powiedziałam, że ja już się zdaję w ogóle na łaskę, na jej łaskę, bo, bo to nie ma sensu, nie? Po prostu to jest tak trudne i skomplikowane, że jeżeli jest to jakaś osoba <laughs> do tego, że, <clears throat> która się zastanawia nad tym, czy warto zainwestować w księgową? Tak. Czy warto zainwestować w bardzo dobrą księgową? Trzy razy na tak. Dlaczego? Dlatego, że księgowa pełni bardzo ważną funkcję w waszej firmie. I, yy, i ja myślę, że kurczę, no bez mojej księgowej to ja bym chyba już popłynęła. No generalnie, bo ona musi, wiecie, trzymać wszystko w ryzach. E, więc dla mnie ważne jest to, <clears throat> o, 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 porada na gardło. Można ssać goździki do dezynfekcji i rozgryzać kapsułki witaminy A, E, by nawilżyć i zregenerować. Biorę wszystko. <laughs> Znaczy, biorę wszystkie rady. Także nie wiem, czy mam goździki. Ale załatwię. Dzięki. <laughs> Dzięki, dzięki. Także bardzo, znaczy, na księgowej nie ma co oszczędzać, jeżeli wiemy, że księgowa, nad którą się zastanawiamy, jedna jest droższa, druga jest tańsza, będzie, no jest różnica, nie? Że, że jedną osobę ktoś tam nam polecił z ogromnego polecenia i w ogóle widać, że, że, że bardzo dużo dobrego zrobiła dla, dla, dla danej firmy, a niektórzy, no ja mam tam i koniec, nie? To znaczy, że jeżeli ktoś powie, ja mam tam i już, to znaczy, że tam ta księgowa po prostu robi taką suchą księgowość, nie? Czyli po prostu przyniesiesz faktury, ona wklepie te faktury, powie ci, ile podatku zapłacić i na tym się kończy jej rola. I wtedy też jest tak, że no generalnie taka jest jej taka prawdziwa rola. Sorki.
Jej prawdziwa rola jest taka właśnie, że ona ma ogarnąć Wasze sprawy związane z urzędami, takimi jak ZUS i takimi jak Urząd Skarbowy. Czyli ona ma Wam policzyć, jakie macie zrobić przelewy do zusu i do Urzędu Skarbowego, a następnie na koniec roku Was rozliczyć z Urzędu Skarbowego. I ewentualnie, bo większość księgowych jednak się tym zajmuje, poprowadzić bardzo podstawowe kadry w Waszym gabinecie. Czyli przysłać listę płac, przysłać listę obecności, liczyć kto ile ma urlopów i wsio. Tak naprawdę na tym się kończy jej rola. Jeżeli księgowa jest dobra, to takie, może tutaj ktoś, ktoś jest na etapie szukania albo, albo gdzieś tam ma w planach zakładać działalność, to dobra księgowa jest zaangażowana w to, co robi. Moja księgowa potrafi pamiętać o tym, że ja jej nie przywiozłam faktury z Google'a, chociaż co miesiąc jej przywożę. Nie? W ogóle dla mnie jest kosmos, że ona w tylu papierach potrafi ogarnąć, że jakiegoś papierka nie ma. Bo ja o tym nie pamiętam czasami. I albo pani Karolino, musimy zacząć myśleć, bo ma pani już obrotu tyle i tyle. Więc my musimy pomyśleć, w jaki sposób to zoptymalizować, tak, żeby uniknąć kolejnych progów. Więc to jest osoba, która jest takim troszeczkę naszym aniołem stróżem, żeby, no, żeby optymalizować. Oczywiście podatki trzeba płacić i ZUS-y trzeba płacić, ale jeżeli można to zoptymalizować, no to oczywiście podstawowe takie, podstawowe rozwiązanie powinna podsunąć. I teraz uwaga, księgowa nie jest doradcą podatkowym. To są dwie różne profesje. <clears throat> Bo ja, znaczy w ogóle dobra księgowa powinna mieć takie podstawowe pojęcie na temat tego, w jaki sposób um, to wszystko polega i, i umieć tak się na tych takich podstawowych płaszczyznach poruszać, ale sam doradca podatkowy, który by podpowiedział, w jaki sposób optymalizować tak od A do Z um, finanse w naszym gabinecie, to jest zupełnie coś innego, tak żebyście też mieli taką świadomość. Aczkolwiek no często takie księgowe zaangażowane się po prostu tym interesują, więc tam podpowiedzą coś na takim poziomie, który dla większości gabinetów myślę, że jest wystarczający, bo my nie mamy aż tak skomplikowanych działalności, żeby, żeby trzeba było aż tak tam szukać rozwiązań w tych zawiłościach przepisowych. No i teraz wracając do punktu wyjścia, czyli do pytania, jakim jest temat dzisiejszego kwadransu, czyli czy księgowa wystarczy do tego, żeby powiedzieć Tobie, w jakiej kondycji finansowej jest Twoja firma? Odpowiedź brzmi, jak? Czekam na Wasze odpowiedzi. <laughs> O, Marta już pakuje, za piętnaście minut to będzie u mnie. O, cudownie! <laughs> To czekam. Dajcie znać, czy Waszym zdaniem księgowa wystarczy do tego, żeby określić, w jakiej sytuacji finansowej jest Wasza firma. Ti, ti, Czekam, czekam. Oczywiście musimy przeczekać opóźnienie Facebooka. Nie ma lekko, nie ma lekko. Wiecie, dla człowieka takiego jak ja, który jest taki trochę narwaniec i lubi wszystko tak szybko i od razu, jak ma poczekać minutę, czasami to jest katastrofa. <laughs> Asia, raczej nie, same musimy też to wiedzieć. Dobra, czekam na jeszcze trzy odpowiedzi chociaż. Wystarczy mi tak albo nie, bo jestem ciekawa, co o tym sądzicie. Chociaż jak się rozwiniecie, to też super. Widzę, że trwa wielka narada <laughs> samemu ze sobą. No, chociaż, chociaż dwie osoby jeszcze. Tak albo nie, tak albo nie. Jak tam sądzicie, czy księgowa wystarczy do tego, żeby dobrze oszacować, w jakiej sytuacji finansowej jest wasza firma? Kasia, oczywiście, że nie. No, i jeszcze jedna odpowiedź? Brzmi? Dobra. O, dobra, Beata nie. No właśnie, nie. Tylko pytanie, czy wiecie dlaczego? <clears throat> Dlatego, że tak jak wcześniej Wam powiedziałam, księgowa nie jest od ogarniania finansów w Waszej firmie. To nie jest jej zadanie. Jej zadaniem jest e, ogarnięcie Waszej dokumentacji, którą jej przywieziecie i, i, i takie prowadzenie Waszych spraw w Urzędzie Skarbowym i w zusie, czyli wyliczenie, ile musicie tam zapłacić i tak dalej, tak? I, i też kontakt z, z Urzędem Skarbowym, jeżeli coś tam jest nie tak, no to przynajmniej w moim przypadku jest tak, że księgowa kontaktuje się z Urzędem Skarbowym i w razie czego wyjaśnia, jeżeli coś tam im się nie zgadza albo coś. No, no dobra, więc tak naprawdę nasze działalności są w naszych rękach i to my wiemy, ile mamy na koncie i to my wiemy, powinniśmy wiedzieć, gdzie nam mogą uciekać pieniądze i to my powinniśmy wiedzieć, czy inwestycje, które poczyniliśmy ostatnio, przyniosły nam zyski, czy nie. <clears throat> I wasza księgowa wie wszystko z miesięcznym opóźnieniem, tak? Bo właśnie, bo ja tu mówię księgowa, księgowa, ale są też księgowi, ale no już uprośćmy to, <laughs> bo właśnie Marta napisała, że mój księgowy wystarczy. Marta, wątpię, żeby ci wystarczył, bo chyba, że to twój mąż <laughs> i ma wgląd do, do konta i wszystko ze sobą ustalacie i w zasadzie razem prowadzicie firmę, znaczy mąż czy partner. Ale taka, taka typowa księgowa, typowy księgowy wcale nie ma pojęcia na temat tego, ile wy rzeczywiście zarabiacie, bo nie ma pojęcia, ile kosztuje was pojedynczy zabieg, nie ma pojęcia, ile kosztuje was wasza robocza godzina. Nawet nie ma pojęcia, ile wy macie zapasów i ile rzeczy wyrzucacie i nie zarabiacie na tym. On nie, nie jest w stanie policzyć takich rzeczy. Może oszacować, jakie są straty, ale nie będzie wiedzieć, na jakiej płaszczyźnie. A my musimy wiedzieć, że jeżeli gdzieś wychodzą straty, coś się zmarnuje albo cokolwiek, to my musimy wiedzieć gdzie, dlaczego i co z tym dalej zrobić. Tak? Księgowa nie będzie wiedzieć, ile macie na koncie i czy odkładacie odpowiednie sumy na to, żeby zabezpieczyć swoje firmy i siebie. A to też jest jedna z, z takich filarów kondycji finansowej firmy, bo tego nie, nie, nie wie, nie ma wglądu do waszego konta, tak? Dla niej ważne jest to, żeby było przelane do Urzędu Skarbowego i do zusu. E, także, mm, także nie, także to, to wy musicie mieć taką pieczę nad tymi swoimi finansami e, i to, to jest tak, mm, znaczy inaczej, ja wam powiem w ogóle, skąd się wziął temat, bo zauważyłam, e, że część osób zrzuca taką odpowiedzialność z siebie, jeżeli chodzi o finanse, właśnie na księgowych. Z tego względu, że no, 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 no księgowa jest od liczenia papierków i pieniążków, nie? I bo ona tam to wszystko ma policzyć. Ale to się też z tego bierze, że no jak coś jest dla nas niewygodne, no to szukamy gdzieś tam wybrnięcia, żeby, żeby z siebie zdjąć ten karb ciężki, odpowiedzialny za to, żeby, żeby się zająć naszą firmą jako prawdziwi właściciele firmów i filmów, firm. I, i nie, nie na tym rzecz polega. Także Asia, Kasia i Beata podejrzewam, że nie zrzucają tego, bo wiedzą, że księgowy nie wystarczy, ale mamy tutaj jeszcze sporo innych osób, więc mam nadzieję, że chociaż jednej osobie to rozjaśniłam, że to my musimy zajmować się finansami w naszej firmie, tak? My musimy wiedzieć, ile mamy miesięcznie obrotu, ile mieliśmy miesięcznie kosztów, w jakich kategoriach one były, żeby potem zweryfikować, które kategorie przynoszą nam pieniądze, które trzeba się gdzieś tam przyjrzeć. Musimy sprawdzić, <clears throat> ile nam zostało, ile powinniśmy sobie dać wypłaty, ile dać na poduszki finansowe, ile kosztuje nas każdy pojedynczy zabieg, ile kosztuje nas robocza godzina, ile mieliśmy zysku z danego pracownika, tak? Ile, czy, czy, no bo czy, czy dana inwestycja nam się zwróciła albo zwróci, no bo musimy to oszacować, bo jesteśmy przed decyzją, czy coś kupić, czy nie. I to są już nasze decyzje jako właścicieli firmy. Możemy się skonsultować z różnymi osobami, ale decyzja należy do nas i to do nas należy kalkulowanie tego wszystkiego i trzymanie wszystkiego w ryzach, tak? Czyli w zasadzie to jest wszystko to, co ujęłam w tym Biznes Managerze, bo no ja, ja, ja się nim po prostu na co dzień posługuję, więc to w zasadzie ja się tym, ja, ja sobie w tym pracowałam, potem się okazało, że, że jest to potrzebne niektórym osobom, bo gdzieś tam zaczęłam rozmawiać ze znajomymi i pokazywać to i wszyscy, o kurczę, ale by mi się to przydało, więc mówię, kurczę, no to trzeba trochę szerzej, szerzej, szerzej.
I, i tak o, a poszło tak szeroko, że zostało już tylko szesnaście miejsc. I piąteczek jutro, jutro jest piątek, jutro o dwudziestej drugiej zamykamy, zamykamy. Ja się zaszywam, <laughs> jak wrócę z koncertu, zaszywam się i, i będę siedzieć nad tymi szkolonkami, które czekają, osoby, które wykupiły biznes menadżera, czekają nas we wrześniu, czyli będziemy się zajmować tymi finansami naszymi po kolei, po kolei, po kolei, ale z tego co widzę, to już mamy wszystkich na pokładzie, <laughs> tutaj, którzy są z nami. O, Marta napisała, mojej księgowej wystarczy, na szczęście nie mąż. O, to jestem ciekawa, jak, jak, jakie masz przemyślenia po tym, co powiedziałam <laughs> później. <clears throat> Czy rzeczywiście wystarczy? I z tym się zgadzam, ale nie wiem z czym. <laughs> Znaczy, nie wiem, w którym momencie to napisałaś. O, Ola Wielecka. U mnie, okej. No, to super. Także y, jeszcze mam taką dla Was poradę. Jeżeli widzicie, że Wasza księgowa jest tylko osobą, która przyjmuje od Was dokumenty i je wpisuje i wysyła Wam, ile ma zapłacić i to jest cały Wasz kontakt ze sobą i cały jej wkład w wprowadzenie Waszej firmy, to ja bym się zastanowiła nad zmianą, bo nie miałabym poczucia bezpieczeństwa w takich rękach. Znaczy, no, no ona się zna na różnych przepisach i tak dalej, powinna się znać. I jeżeli macie jakiekolwiek wątpliwości, to warto rozważyć, nawet porozmawiać, spisać sobie te wątpliwości i umówić się na rozmowę z inną księgową, gdzieś tam polecaną. Często w internetach można nawet znaleźć, w internetach, może co ja gadam, <laughs> w internecie, na forach miałam powiedzieć, na grupach yy, można poszukać opinii. Jeżeli chcecie, mogę Wam wysłać namiar do mojej. Poprosiłam ją też, żeby przeprowadzić, e, przeprowadzić live'a z Wami, ale to będziemy o tym rozmawiać po dwudziestym drugim, jak się odgrzebie bidula z tych swoich księgowości <laughs> watowych. Kasia, czasami warto mieć księgową. Mhm. Tak, zdecydowanie. Madzia, Karolina, robisz świetne rzeczy. Otworzyłam oczy na niezwykle istotne kwestie, które zawsze spychałam na później. Jesteś moim ulubionym coachem biznesowym. Dziękuję. Tylko nie coachem, błagam Was, <laughs> jak ja jestem uczulona na to słowo. <laughs> Znaczy dziękuję, bo wiem, co miałaś na myśli. <laughs> Dziękuję, ale jakoś, wiecie co, ja mam bardzo takie, może źle, ale mam negatywny odbiór tego słowa. Albo, albo nie wiem, no nie miałam styczności jakby bezpośredniej, a gdzieś tam jak mi się przewijali jacyś coachowie, to po prostu serio, serio. <laughs> Więc nie, nie czuję się w ogóle na siłach brać na siebie takiego słowa. <laughs> Ani coach, ani jakiś mentor czy coś, po prostu. Tak sobie siedzę i gadam. <laughs> Kasia, ja tak zrobiłam, jest super. No i ekstra. Widzisz, no, w ogóle zmiany są czasami trudne do podjęcia, ale potem jak się okazuje, nie są, nie były tak trudne, jak nam się wydawało, a były, a wniosły bardzo, bardzo dużo dobrego. A Monika Karolik, księgowa, jest świetna, zaczynamy współpracę. Tak, Monika jest w ogóle z Poznania, jestem z Koszalina i, i się dogadały z moją Katarzynką, ale ja ją uwielbiam, ona jest w ogóle taka bardzo fajna. Um, Karolina, czy można podjąć współpracę z swoją księgową na odległość? No pewnie, że tak, tak, tak. Bo jak masz taką ochotę i potrzebę, to ci wyślę namiary na nią, to się dzwońcie i będziecie sobie ustalać. Magda, nie da się edytować, ale miałam same dobre wartości na myśli. <laughs> No ja tak, tak myślę, że <laughs> miałaś dobre, no bo no, nie jesteś w moim mózgu, żeby wiedzieć, jaki mam stosunek do słowa coach, lekko alergiczny, ale no, tak, <laughs> staram się nie być coachem w takim negatywnym tego słowa znaczeniu. Ewa, nie wyobrażam sobie prowadzenia firmy bez księgowej. No właśnie. No wiecie, no, jesteśmy w Polsce, no zdecydowaliśmy się tu zostać i prowadzić tutaj nasze firmy, więc musimy wziąć na klatę to, co nam daje otoczenie związane z, z Polską, czyli super skomplikowane i, i super często takie nieatrakcyjne dla przedsiębiorców decyzje ludzi, którzy siedzą trochę wyżej i, i tyle, no. <laughs> Nie ma co walczyć. Znaczy, no, znaczy, dobra, no, nie, nie to, że nie ma co walczyć, no ale to no, musimy działać tak czy siak, nie? A nie, nie siedzieć i marudzić. E, dobra, no to Monia, jeżeli chcesz, to, to, to napisz do mnie wiadomość, dobrze? To ja tobie prześlę. E, Marta, zgadzam się z twoimi wyjaśnieniami, że nie wystarczy. Miałam na myśli, że mój księgowy analizuje sytuację i reaguje, nie robiąc tylko tak, jak nazwałaś suchej księgowości. No i super, bo to znaczy, że jest dobrym księgowym, ale to nie znaczy, że on jest w stanie ocenić realną sytuację finansową twojej firmy, bo ty jesteś jedyną osobą, która jest w stanie to zrobić, bo ty powinnaś mieć to wszystko ładnie tam poprzeliczane i poukładane i, i wyśrubowane. Dobra, także kończąc na dziś, podsumujmy. Dobry księgowy to jest najważniejszy pracownik, <laughs> można, współpracownik, może tak, w naszej firmie, tak? Musimy mieć dobrego księgowego, jeżeli są jakiekolwiek wątpliwości, to znaczy, że już trzeba zmieniać. I tutaj radzę nie oszczędzać, bo oszczędność jest pozorna. Po drugie, dobry księgowy, nawet najlepszy na świecie, nie będzie wiedział, jaka jest sytuacja finansowa twojej firmy, bo to jest twoja firma i to jest twój deal, żeby tego pilnować, tak? Po trzecie, nie jestem coachem, <laughs> szukam wniosków, ale chyba te dwa najważniejsze powiedziałam. No i, no i na koniec pamiętajcie o tym, że Business Manager jutro jest ostatni, ostatnia szansa na to, żeby kupić, nieważne co by było, zostało szesnaście miejsc, więc ze stu, a w zasadzie jeszcze nie minął tydzień. Dzisiaj mamy czwarty, no bo w poniedziałek był taki oficjalny start sprzedaży, czyli dzisiaj mamy czwartek, więc już końcówka końcóweczek. Kto jeszcze się ma ochotę dołączyć, niech dołącza, jeszcze wkleję tutaj link. Jeżeli są jakiekolwiek pytania, to oczywiście dawajcie znać. A ja jestem w ogóle... Yy, no, o, nie to. A, może i to. A ja jestem taka, wiecie, bo ja, ja z wieloma osobami z wami gadam, w ogóle trochę swoje rzeczy odłożyłam na, na bok, ale jakoś taki mam duży priorytet na to wszystko i dużo osób pisze do mnie i to jest... Ja miałam duże wątpliwości z tyłu głowy, gdzieś gdzieś chochlik, a po co, bo bo coś tam. No i kurczę, jesteście najlepsi, nie? Po prostu jesteście takim, <laughs> taką terapią w ogóle wszystkiego, wszystkich chochlików, które siedzą z tyłu głowy, bo tyle ciepłych słów, co dostałam przez te kilka dni. Ja mam je wszystkie zescreenowane i mam folderek <laughs> z tym, jak będę miała jakiekolwiek wątpliwości, to wejdę, będę sobie czytać i mówię, nie, dobra, lecimy dalej z koksem. <laughs> Także jeszcze raz Wam bardzo, bardzo, bardzo serdecznie dziękuję za każdą opinię, za każde słowo i za każdą wiadomość, jeżeli coś było niezrozumiałego, że miałam możliwość Wam pomóc przez, przejść przez to w miarę gładko i we wrześniu lecimy z koksem. Także kto jeszcze nie jest, niech, niech wpada i do zobaczonka. A, Boże, jeszcze zapomniałabym, wieczorem o dwudziestej się widzimy znowu na webinarze i to będzie mega ważny webinar, bo to będzie o tym, co zmieniło w ogóle moje postrzeganie nie tylko firmy, ale też w ogóle wielu innych problemów na wszystkich płaszczyznach życia mojego. I to jest tak banalnie proste, że musicie tam być. <laughs> Musicie być. Także do zobaczenia. Buziaczki, pa pa.